Witajcie, przyjaciele. Jak ja się cieszę, że mogę wam dzisiaj opowiedzieć o prawdzie. Prawdzie, którą poznałem osobiście. O Jezusie Chrystusie. Bo Jezus Chrystus jest prawdą, kochani. Jest prawdą. Kochani, śpieszycie się pewnie, przygotowując do nadchodzących świąt. Ja myślę, że to bardzo dobry czas, aby każdy człowiek, każdy człowiek, któremu wydaje się, że jest bardzo racjonalnym człowiekiem, zadał sobie pytanie, tak naprawdę o co chodzi z tymi świętami, co ja świętuję? To bardzo dobry czas, żeby zadać sobie pytanie, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Kim jest Jezus Chrystus? Przyjaciele, ja byłem wychowywany, tak jak większość was, w systemie, w którym Jezus Chrystus utożsamiany był z pisanką, utożsamiany był ze święconką. Tak naprawdę poprzez zaniesienie koszyczka uważaliśmy, że robimy coś dla Boga, że to ma jakiekolwiek znaczenie. Kochani, to nie ma żadnego znaczenia. Ja cię pytam dzisiaj, rzucam ci wyzwanie, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Kim? Kim On jest? Jeśli nie jest pisanką, może jest obrazkiem. Kochani, Jezus Chrystus jest żywym Bogiem. Jezus Chrystus jest Panem Panem Panów i Królem Królów. On panuje dzisiaj. On jest Bogiem, ja jestem dzisiaj. Kochani, i On przez nasze, nasze usta mówi do was to, co mówił dwa tysiące lat temu, kiedy chodził w ciele po ziemi. Musicie narodzić się na nowo, kochani. Ja nie rozumiałem w ogóle, o co chodzi. Tak samo jak nie rozumieli faryzeusze i pytali Jezusa, Nikodem, faryzeusz, religijny człowiek, poprawny kapłan, pytał, o czym ty mówisz? O czym ty mówisz? Jak to musicie narodzić się na nowo? Jak może się narodzić na nowo człowiek, który ma siedemdziesiąt lat? Czy może powtórnie wejść do łona matki? Kochani, ale Jezus im powiadał: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto się nie narodzi na nowo, nie może wejść do Królestwa Bożego. Więc kochani, nie przez pisanki, nie przez święconki, nie przez chodzenie do kościoła, nie przez dobre uczynki, aby się nikt nie chlubił, ale przez nowe narodzenie w duchu, przez osobiste poznanie Jezusa Chrystusa. Jak to zrobić? Jak to zrobić, kochani? To bardzo proste. To bardzo proste. Narodzisz się na nowo wtedy, kiedy uwierzysz w sercu swoim, że Jezus Chrystus jest Bogiem, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, że Jezus Chrystus żyje dzisiaj i kiedy wyznasz to ustami, kiedy staniesz przed Nim, nie twoje ego, ale otworzysz się: Jezu, całe życie żyłem bez Ciebie. Nie znałem Cię, błądziłem w jakichś systemach, nie miałem zgody na religię, bo religia jest martwa, w niej nie ma życia. Każda religia jest martwa. Ale ja wołam do Ciebie, jeśli Ty jesteś żywy, to ja Cię zapraszam do mojego życia. Zapraszam Cię, przyjdź do mojego życia jako żywy Bóg. Kochani, ja, tak jak większość z Was, żyłem w systemie tego świata. Wspaniale się realizowałem. Byłem bogatym człowiekiem, bardzo dobrze wykształconym. Skończyłem z wyróżnieniem studia na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Robiłem bardzo dobrą karierę.
Zbudowałem dom, miałem świetną rodzinę. Teoretycznie wszyscy mówili człowiek sukcesu. Ale ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że jestem martwy. Ja wiedziałem, że jestem pusty i więcej miałem na zewnątrz. Tym byłem bardziej pusty i nieszczęśliwy. Bo kochani, nic, nic, absolutnie nic nie jest w stanie zalepić tej pustki, która jest spowodowana brakiem ojcostwa, brakiem ojcostwa. Jezus Chrystus chce, abyś przyszedł do Niego, abyś ustanowił Go Panem i Zbawicielem, abyś narodził się na nowo i miał bezpośredni dostęp do Ojca. Co się wtedy dzieje? Po pierwsze, stajesz się obywatelem nieba. Uzyskujesz zbawienie. Dziś w duchu, od tego momentu, już teraz jesteś obywatelem nieba. I masz dostęp bezpośrednio do Bożych myśli, Bożych pragnień. Możesz realnie zwyciężać w każdej sytuacji. To nie jest kwestia emocji. To nie jest kwestia wypowiedzenia się, że ja wybieram tą książkę. To jest kwestia życia. Życia, realnej siły. Jezus jest życiem. On przyszedł i powiadał: ja jestem droga, prawda i życie. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Może o tym nie słyszałeś. Nie jesteś w stanie stać się obywatelem nieba inaczej jak przez Jezusa Chrystusa. To On jest drzwiami dla owiec. Żywy Bóg. I dzisiaj mówi do ciebie. Dzisiaj mówi do ciebie. A Słowo Boże mówi: dziś Jego głos, jeśli głos Jego usłyszycie, serca swojego nie zatwardzajcie. Dziś, kochani, jeśli nie pojednaliście się jeszcze w swoim życiu z Bogiem, jeśli nie odczuwasz dzisiaj pewności zbawienia, jeśli nie wiesz, czy jeśli dzisiaj byłby koniec świata, czy jeśli powtórnie przyszedłby Jezus, czy ty idziesz do nieba i chcesz to zmienić, chcesz Go poznać jako realną osobę, jako żywego Boga, podnieś rękę i podejdź do nas. Dzisiaj, jeśli chcesz się pojednać z żywym Bogiem, dzisiaj, jeśli chcesz zaprosić Jezusa Chrystusa do swojego życia, możesz to zrobić. Podejdź do nas, pojednaj się z Bogiem, pojednaj się z Bogiem i zobaczysz, zobaczysz, jak zaczniesz realnie panować, panować w swoim życiu. Halleluja. Kochani, jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj jeszcze przez, naj, przez najbliższy czas. Zapraszamy was do tego. Zapraszamy was do tego. Wyjdźcie z systemu. Wyjdźcie z martwoty. Zawołajcie do Niego. A, bo On już czeka.